Kupiłam mieszkanie moich marzeń.
W dzisiejszym odcinku zobaczycie mieszkanie, w którym zamieszkamy i które kupiłam. Jestem taka podjarana. To jest spełnienie moich marzeń.
To jest kurwa mieszkanie? Jak dom wygląda, ty. A to jest węgiel na zimę, czy to po prostu jest taki rozdział, rozdział ściany jakiś taki?
Naprawdę od wielu, wielu lat tylko o tym marzyłam. Ja w ogóle to mieszkanie kupiłam już jakiś czas temu. Stąd właśnie ten busz tutaj. I czeka, żeby go tutaj skosić. Stąd też zakupy, które zobaczycie teraz.
Nie no, koleżanko, tutaj trzeba trawę z rolki, kurwa, wysypać.
Lecimy na zakupki i kupujemy dorosłe rzeczy. Chodź.
Chodźcie. Dział ogrodowy to będą i pewnie i kosiarki. Dobra, bierzemy tą kosiarkę.
Kolor mi się podoba, jest czarno-niebieska, pasuje do kosy, wszystko gra. <laughs>
Ale ty nie masz trawy, kurwa. <laughs> Co ty chcesz, kurwa, kosić kosiarką, jak tam trawy nie ma?
Ale się cieszę, Jezus!
No takie ogrodzenie.
Mam taką ekscytację, że to jest koniec świata.
Nie no.
Jakby to już się dzieje, to już się dzieje dzisiaj, rozumiesz?
Zajawa jest mega, nie? No.
Pani...
Czy się wkłada rękę?
Ej, ale...
Jezus Maria!
Ej, ale pro...
Rabie! Wiesz, udało nam się zebrać wszystko, co potrzebne.
Te są git.
Widzimy się na miejscu. Chciałabym was oprowadzić właśnie po tym mieszkaniu. No to jest dla mnie taki cudowny moment.
Kurwa, też jak szybko.
Chce mi się płakać, jestem przeszczęśliwa. No jakby teraz to się staje takie prawdziwe. To mieszkanie ma niecałe siedemdziesiąt metrów kwadratowych. No i już mamy wszystkie projekty, już mamy wszystko. Już wiem totalnie, jak wszystko będzie wyglądać. Za niecałe dwa tygodnie wchodzi tutaj ekipa. No i już się tutaj wszystko zmieni. Wiem, że pokazuję wam puste ściany, ale to są moje puste ściany i to jest moje miejsce i jakby to jest moje, to jest moje i to jest moje. <laughs> To wszystko jest moje. I tutaj, kochani, będzie kuchnia. Nie będę wam dużo zdradzać, musicie subskrybować ten kanał,
A Friz siedzi w łazience i mówi, to jest moje i to jest moje. <laughs>
żeby zobaczyć, jak to mieszkanie się zmieni. Tutaj, kochani, będzie salon, piękna kanapa, na której już sobie mogę wyobrazić, jak siadam. No i mamy wielki ogród. Na razie jest to dżungla. Jest tutaj wielkie echo w ogóle. Echo! Przechodzimy dalej. Tutaj mamy, kochani, pralnię. To pomieszczenie się wydaje być mega małe, ale jest ono tak zaprojektowane, że wiecie, wyobraźcie sobie, że macie pojemniczki i w każdym z pojemniczków macie płyny, kostki. Wiem, że to jest tak, że pierwszy miesiąc tak się ma, a potem się już tego nie robi, ale ja, jako że chcę dbać o to miejsce po prostu najlepiej jak się da, to na pewno tak będzie zawsze. Tutaj będzie y, sypialnia. I teraz udajemy się do kolejnego miejsca. Tutaj jest pokój, który jest troszeczkę większy. Ta część będzie trochę taka właśnie część Przemka, a tutaj będzie
To czekajcie, Kartoni kupiła mieszkanie i będzie utrzymywać Przemka? Oho.
taki troszeczkę garderoba królestwo. Uwielbiam ten pokój, to jest jeden z moich ulubionych miejsc w ogóle w tym mieszkaniu, bo jest zrobione tak w punkt, idealnie w moim stylu.
Sigma. Czy Kartoni to jest sugar mami?
A teraz już udajemy się do łazienki. Oczywiście nic z tych rzeczy, co
Dobra, jak to jest, że każdy w GENZIE, kurwa, kupił po dziesięć samochodów i sześć mieszkań, a Mini Mike, kurwa, a Mini Mike kręci sushi w Krakowie?
tutaj są, nie będzie finalnie w tym mieszkaniu, ale jest to super, ponieważ dzisiaj podczas imprezy goście mają gdzie zrobić siku i kupę. <laughs> Tak wygląda moje mieszkanie.
Przepierdolone.
Nadeszła pora znaleźć lawora.
Kurwa, nie mogę tego oglądać, jest mi mega wstyd.
Puk, puk, czy to woda?
O, chyba no, no i to jest to. Je.
Welcome here! Mój facet to oczywiście ogarnął! Woda jest w mieszkaniu!
Oczywiście, że tak!
Ale nie tylko to ogarnę, bo jak widzicie, za oknem jest dżungla, a okiełznanie jej to kolejne moje zadanie. Pierwsze odpalenie, uwaga! That's right! Wika, normalnie jest! Działa!
Straszyłam i wstyd z domu!
O, ale się dymi, patrz! Dobra, jedziemy! No uwierzcie mi, łatwo nie było.
Stary, to trzeba wyrwać, kurwa, po chuj ty to kosisz.
Chłopaki, jak wam to idzie? Cały dzień to robicie, ja to biorę się za to.
Teksańska masakra kosiarką spalinową.
Mocno z tej siły.
Uprawnienia są?
Pal na ziemi.
O, od strzała!
Brawo, dobra, dawaj tu.
Benek, odejdź!
Nie bój się, ja sama w strachu. <laughs>
Aha!
Say hello to my little friend!
Bardzo dobrze, dawaj jeszcze tu.
Już mi się nie chce, mam ile rzeczy do szykowania. To jest nasz stół. Został porządnie złożony. No tutaj będzie beer pong, kochani. Tak naprawdę mamy wszystko już przygotowane, jakieś takie tutaj trawy.
Dekoracje.
That's my boy.
Musi pan tak hałasować cały dzień? Cały dzień?
Wikuś, patrz, jakie stokrotki!
Ale nie z tą ziemią, czekaj, czekaj, zostaw to przed domem. Rany boskie. Kochani, zabieram was ze sobą, bo, bo chcę sobie
Ej, ogólnie oni wszyscy teraz te takie filmy na YouTubie tak montują, kurwa, że ja nie wiem, o co chodzi i... I z czegoś, co trwa dziesięć minut, mówią dwie sekundy, kurwa, i przeskok na kolejną rzecz? Ta, jesteśmy w kurwę starzy na coś takiego.
pogadać. Jest to niesamowite, że mam dwadzieścia cztery lata i mam swoją nieruchomość. Jest to dla mnie coś tak niesamowitego, że myślałam jakieś, wiecie, kilka lat temu, że to jest zupełnie nieosiągalne. I nie jestem w stanie uwierzyć, jak cudowne jest moje życie. Mam cudownego chłopaka. Wprowadzam się teraz do nowego miejsca, które jest moje, które będzie w stu procentach takie, jak sobie wymarzyłam. Jakby niczego mi w tym życiu nie brakuje. Jestem tak ogromnie wdzięczna.
<laughs> Zrobiła sobie zdjęcia, płakała i chuj.
I jestem też ogromnie wdzięczna, kochani, za was. Będę wam dziękować zawsze. Dziękuję wam za to, że tutaj jesteście, że mnie oglądacie. Jak były te cięższe dla mnie momenty, to
Nie ma sprawy. Daj mi stówkę, kurwa, bo na Ferrari zbieram. Jakieś tam, kurwa... <clears throat> siedemdziesiąt metrów to może mieć garaż, kurwa, daj spokój. <laughs> Ty wpłacaj stówę, a nie mi, kurwa, jęczysz tutaj.
byliście dla mnie wsparciem, byliście ze mną. Tutaj rozpoczyna się tak naprawdę nowy rozdział mojego życia. O, jest to taki piękny. Szukałam słodko, Boże. Kocham was i dziękuję wam za to. I, i buzi.
<laughs> Się popłakała.
Jesteście super.
O.
Za słaba kosiara. Jestem ciekawy w ogóle, jak bardzo zapełnić teraz kosz. Tego tylko przestrzeni. Nie, no nie.
Jak cię koszenie wciągnęło?
Ja się tak dobrze czuję robiąc to.
Bo to jest taki slow life.
Tu będziemy sadzić pomidory, będziemy jacuzzi mieć. Zobacz, jak łatwo jest to odpalić w porównaniu do tamtego.
Ta.
Weź to odpal, no to mega łatwo, patrz.
Szarpnij, szarpnij.
No.
Ugh!
Nie no, dosłownie.
Dawaj, Wika!
Nie no, musisz takie, to musi być...
O! O!
Mega łatwo.
A teraz wszystkie kosiarki nie mają tego elektrycznego, że tam klikasz i ten?
Pani, nic się tutaj nie zmieniło pod względem wystroju, ale zmieniło się coś bardzo ważnego, ponieważ przyjechało jedzonko i tutaj sekret smaku, czyli miejsce, w którym my bardzo często z Przemkiem chodzimy sobie na obiadki. Przywieźli nam catering, który dzisiaj zagości na naszej imprezie. Tutaj mamy bardzo dużo pyszności, przystawek, bardzo serdecznie za to dziękujemy i na razie to stoi tak roboczo, a za chwilę będzie to pięknie wystawione już na dworze, jak przyjadą goście.
Dobrze to wygląda, no.
No tylko właśnie tu jest bardzo gorąco i to jest złe, nie?
No.
Przemek z Wiką właśnie poszli zapytać sąsiadów o pożyczkę lodówki i miotły. Zrobię dubbing, uwaga.
Dzień dobry, my się właśnie tutaj obok wprowadziliśmy
Ja pierdolę, jaki cringe.
i chcieliśmy Państwa tutaj uraczyć takim deserem w zamian za przechowanie w lodówce. Jeszcze jakby Państwo do tego miotłę dorzucili, to już w ogóle wszyscy by byli szczęśliwi. Widziałem, że się wprowadziliście. Oczywiście mamy całkiem dużą lodówkę i miotła też się znajdzie, także mm, zapraszamy.
Pokażę Wam, co przygotowaliśmy i jak to tutaj wygląda w ogrodzie. Tutaj mamy limbo, tutaj będziemy mieli grę, będziemy sobie uderzać kuleczkami i będą zadania. Do tego mamy tutaj jęgę, tutaj mamy stacyjkę z tymi wszystkimi sztućcami, z miseczkami, z rurkami. Tutaj będzie też powystawiane jedzenie, tutaj mamy różne napoje. No i gwóźdź programu, czyli nasza strefa, w której my sobie będziemy siedzieć, jeść i spędzać wspólnie czas.
Mefedron, a.
Oprócz tego też dla chętnych będzie gierka, taką znalazłam dzisiaj, pomyślałam, że będzie to spoko dodatek. No i też jak ktoś będzie się chciał odizolować i już z nami nie siedzieć, to tutaj jest też strefa. Także to nam się udało zrobić te kilka godzin. No a teraz już czekamy, aż wszyscy przyjadą. Kochani, przyjechał Gengarek, tak więc reakcja Gengarka na jego nowy dom. No to ja, chodź! No chodź do domu, to twój nowy dom. Podoba ci się? Podoba ci się? Tak!
Ewidentnie Gengar zaakceptował, słuchajcie, tutaj nowe mieszkanie.
Ale jestem ciekawa, czy spodoba się dżęziakom.
Kurwa, oczywiście, że im się spodoba, za chwilę będą kurwa skakać i mówić wow, wow, wow! Wow, wow, wow!
Wolniej, tu się powoli jeździ.
Ej, nie mogę się doczekać.
Siemano, co jest?
Nie.
O co tu chodzi? Dom kupiliście?
Nie. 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 Nie!
Co, to jest wasze może?
Nie!
Serio?
Nie! To jest moje, to jest moje!
Yeah!
Nie! Nie! No tak!
Dziękuję ci.
W końcu! Jestem taka dumna! Szczerze, petarda.
Yeah.
Ale będziesz miała tu pięknie.
No już, już, już.
Można skakać po tym?
No pewnie, oczywiście, że można skakać.
Ale...
O.
Parkour. Spokojnie, jedyna wada, uwaga mieszkania, to jest to.
Samoloty!
Solidne samoloty, właśnie leci Bas, czyli Ryanair, bo się tam przyszedłem, już po dźwięku mniej więcej rozpoznaję jaki samolot.
Ja
Nie no, patrz jeszcze tu!
W ogóle przepięknie to wszystko urządziliście. Chcę zobaczyć, jak to wygląda w środku.
Jak wysoko w ogóle, fajnie.
Wysoko jest wciul. Tu będzie gabinet.
To będzie pokój Przemka.
Czyli tu będzie po prostu stał motor.
Szpialnia.
Ale super, że od tej strony to jest pole.
A jeszcze tutaj jest małe pomieszczenie i to będzie pralnia.
Malutkie.
A tu jest y, salon oraz kuchnia.
Nice.
Tak szybko rosną, tak szybko dorastają.
Najfajniejsza w ogóle rzecz to ogródek w ogóle, tyle miejsca.
Pamiętam moment, jak rozpoczynaliśmy projekt i każdy z nas marzył o tym, żeby tak. właśnie mieć swoje mieszkanie, już taki swój kącik. I to jest niesamowite, że w tym roku te marzenia się spełniają.
Praktycznie u każdego, no.
Tak, gratuluję.
Tego wam zazdroszczę wciul. Tu, całe to. To jest kosmos, nie?
No ale co?
Tak, to jest.
Mnie to dziwi, jak to wygląda. Ty nagrywaj, bo będę z siebie robił idiotę. <laughs> Masz to? Okej. Dobra.
Spróbujmy, spróbujmy.
Wow, ej co, jak to wygląda? Zjecie ze mną?
Ja chcę to dotknąć językiem.
Ty, to to się chyba je.
Hania, da się zjeść doniczkę?
A te, a te brązowe też
Tak, bo czasami ceramika wchodzi.
Jedzenie było naprawdę pyszne, a w tym czasie przyszła kolejna osoba. Dzień dobry!
Ja nie wiedziałam, po co tu jadę, ale się domyślałam i mam dla was prezent.
A gdzie jest Mortalcio?
Dziękuję bardzo. Taka moje mieszkanko.
Proszę bardzo. Mieszkanko.
Tutaj sypialnia.
Sypialnia, fajnie, bo jak jest mniejsza sypialnia, no to tak się jest cozy po prostu.
To będzie pokój Przemka,
A co będziesz miał w swoim pokoju? Tak z ciekawości.
Biurko.
Do szkoły.
Jest y, pralnia.
Aktualnie pokój zero.
Co to jest ogólnie?
Ogólnie w każdym mieszkaniu musi być.
No i tutaj jest y, salon i kuchnia. No a teraz zapraszam cię już na imprezkę.
Ej, ale jeszcze powiem ciekawostkę, że mieszkanie jak jest puste, wydaje się, że zawsze dużo, dużo mniejsze. No nie, to będę, nie wiem, chyba do ciebie mówię, żebyś mi odpowiedział.
Tak.
Matko, to jest jakiś baby shower? Normalnie jest jakby przygotowane jak na baby shower.
Się starasz, nie?
Yeah!
Patrz teraz to. Yeah! Jesteśmy w ogóle kozacy w
workowaniu grochu.
To są klucze przy, po jednej sztuce do tego mieszkania. Tyle jest rzeczy jakby w mieszkaniu.
Współczuję.
No nie wiem, klucz, kurek gazowy przez U zamknięte. Klucz do pomieszczenia gospodarczego.
No i przyjechali już dzisiaj nasi ostatni goście.
O. Ładnie. To jest twoje lokum?
To jest moje lokum.
O kurde.
To jest mój dół.
Gdzie chcesz, możesz gdzie chcesz, bo to wszystko, cała ta droga to,
Tak,
to wszystko jest nasze.
nasza.
Ta, nie, totalnie nie wiedzieli, nie? W kurwę nie wiedzieli.
Dobra reakcja!
No.
To zaparkuj sobie tam można.
Wiesz, tak sobie mówi, ja to kupiłem?
Tam gdzie chcesz.
A staję na środku, jak to masz.
Ej, co jest, co jest, co jest? Co jest?
Robię zoom, zooma na świeczki w oczach.
Gratulacje! Super, gratulacje, kurde. No. Ja pierdzielę, o. Mega.
Gratulacje.
No tak.
Super.
Ja pierdzielę, ej, jestem w ciężkim szoku. Gęgarku, a tobie jak się podoba?
O nie, to się... No już wykopał dziurę jedną dziadek. To sypialnia, niewielka co prawda, faktycznie.
Tak, tutaj tylko łóżko i szafa.
Patrzcie na wygodę.
No,
No i zapraszałem was do najlepszego miejsca w tym mieszkaniu, czyli ogródka, gdzie jest dzisiaj imprezka.
Wow, jak chodzi!
No. Musicie wiedzieć, że naprawdę czuję się niesamowicie.
Coś mi kurwa w wersów nie pasuje, ona, stary, ona jest ubrana i w tych włosach jakby miała sześćdziesiąt lat.
W tym momencie jesteście świadkami spełnienia mojego największego marzenia i bardzo wam za to dziękuję. Kochani, chciałabym, żebyście wzięli sobie każdy tutaj...
Czas na aktywność!
Tak. Zapraszam was na ścianę i proszę tam napisać coś pięknego.
Ja już mam plan.
Wszystko, czego dotknę, zamienia się w złoto.
Ja bym chciała, żebyś napisała coś z serca, a nie z Pinteresta, Julitka.
Ja bym chciała coś, coś więcej.
Wszystko przychodzi wam z przyjemnością, łatwością, lekkością i obfitością.
Bartek to zawsze jest wylewny.
<laughs> Niech wam się git mieszka i tyle.
W tym domu panuje miłość, zrozumienie, spokój i Wika.
Pierwszy punkt, Wika ma zawsze rację, punkt drugi, patrz punkt pierwszy.
Ale kameleon.
Kto to był? To miała sama dobra energia, nie?
Przecież to jest mega dobra.
No.
Energia.
Stwierdziłam, że dam coś takiego od siebie, że najpiękniejsze wspomnienia, uczucia i chwile, które zostaną z tobą na zawsze.
Ale jaja kutas.
Pierwsze i nie ostatnie mieszkanko jako manifestacja. I chciałam jeszcze dopisać po prostu coś takiego. To jest taki przełom w twoim... O, nowy etap.
Nowy rozdział. Muszę pisać swój nowy rozdział.
Nowy
Julitka z serca! Jest to dokładnie tak, jak sobie wyobrażałam. No, bardzo wzruszająca chwila.
Ja piszę cytat mojego dziadka, który też on mi napisał u mnie w garderobie i bardzo się z tym cytatem zgadzam. Każda rzecz na swoim miejscu, dla każdej rzeczy w należne miejsce. Bądźcie szczęśliwi, ponieważ jesteście sobie pisani.
Majusia coś chce napisać.
Majusia rozpoczęła. Żeby ten dom był wypełniony miłością, naj, mi, najlepiej minimum trzech osób.
Najlepiej minimum trzy osoby.
Okej.
<laughs> Żeby wam sąsiad ogrodu zazdrościł. Jak jeszcze trochę pomożesz, to na pewno pozazdrości.
Jezus! Ej, patrzcie! No! No! No niech będzie!
Tutaj napiszę Gęgę. Teraz czas na mnie i na Przemka. Tak na dobre zakończenie tego odcinka.
Ojejku! <laughs> Zobacz, napisałem. To mieszkanie Wiki prawnie, ale w sumie to wspólne, tak mówi Wika. Cieszę się, że będziemy tu tworzyć wspólną rodzinę.
To był naprawdę piękny i wyjątkowy dzień.
<laughs> Ja pierdolę, trochę kukolsko to zabrzmiało. <laughs>
I cieszę się, że mogliście go spędzić ze mną i też, że mogą spędzić go z tymi osobami tutaj. Dzięki.
Zostawcie, zostawcie łapkę
Dobra, gdzie jest Mortalcio?
w górę dla Wikuni pod super filmem.
Tak, a my widzimy się za tydzień. Dziękuję wam, kochani.
Ten moment Hani i Faust jak są szczęśliwe i dumne z Wiki. Mega wzruszające i kochane. Jeszcze typiara ma tutaj I love dicks. A jednak tylko D. To na przykład to mogło być dogs albo coś innego.
W dzisiejszym odcinku.
No nieważne. Eee, nie no, fajnie, że sobie coś kupiła, nie? Ale kurwa, strasznie, mę strasznie męczące te filmy nagrywają. Straszne to jest. O, ja pierdolę. Mózg, mózg mi kurwa faluje, jak na to patrzę, nie? Nie, no to była delikatna interpretacja własna i to by było na tyle. Nie, ma masakrycznie oni te filmy montują w, w tym GENZIE ekipie, nie? Ja nie wiem, czy te ćpuny dopaminowe z TikToka tak wolą, ale jest ciężko. Dziwi mnie, że, że Kingi nie zaprosili i nie zaprosili Mortalcia. To trochę nie jest okej. No.